Z lotu ptaka wygląda jak rozległe pole zielonych kwiatów, lecz to nie dzieło natury, tylko starannie zaprojektowane miasto. Numer jeden na naszej liście to Brøndby Haveby w Danii, jedno z najbardziej niezwykłych osiedli na świecie, od lat fascynujące swoim wyjątkowym wyglądem. Powstało w latach sześćdziesiątych dwudziestego wieku, gdy architekci szukali nowych sposobów łączenia prywatności mieszkańców z poczuciem wspólnoty. Zamiast prostych ulic zaplanowano harmonijny układ kręgów, z których każdy przypomina rozetę. W centrum znajduje się wspólny plac, a wokół niego promieniście rozchodzą się działki z domkami i ogródkami. Taki plan zapewnia mieszkańcom prywatną, kameralną przestrzeń, a jednocześnie sprzyja sąsiedzkim kontaktom. Domy nie zasłaniają sobie światła, a centralne place stały się miejscem spotkań, zabaw dzieci i lokalnych wydarzeń. Z góry Brøndby Haveby wygląda jak dzieło sztuki urbanistycznej. Zielone kręgi tworzą niemal idealny geometryczny wzór i od lat zachwycają ludzi na całym świecie, a w epoce dronów stały się internetową sensacją. Palmanova, Włochy. Przenosimy się teraz do szesnastowiecznych Włoch, do epoki renesansu, kiedy europejskie miasta nie tylko piękniały dzięki sztuce i architekturze, lecz musiały również bronić się przed wrogami. W tysiąc pięćset dziewięćdziesiątym trzecim roku weneccy inżynierowie zaprojektowali Palmanovę, miasto twierdzę, które miało być niemal nie do zdobycia. Z lotu ptaka wygląda niczym doskonale narysowana dziewięcioramienna gwiazda, w której każde ramię stanowiło potężny bastion obronny. Ulice rozchodzą się promieniście od centralnego placu, co pozwalało na szybkie przemieszczanie wojsk i kontrolę nad całym miastem. Dawniej Palmanova była kluczowym punktem obrony Republiki Weneckiej, chroniącym mieszkańców przed najazdami. Dziś zaś przyciąga turystów i historyków, którzy podziwiają perfekcję jej geometrycznego planu. To niezwykły przykład na to, że geometria w architekturze służyła nie tylko estetyce, ale przede wszystkim strategii i przetrwaniu. La Plata, Argentyna. Przenosimy się teraz do dziewiętnastego wieku, w czasy gwałtownego rozwoju przemysłu i nowoczesnej urbanistyki, kiedy wiele miast zaczęto projektować od podstaw według jasnych, geometrycznych zasad. W tysiąc osiemset osiemdziesiątym drugim roku w Argentynie powstała La Plata, zupełnie nowe miasto, które od początku zaplanowano w formie idealnej, regularnej siatki ulic. W samym sercu La Platy znajduje się rozległy, reprezentacyjny plac z imponującą katedrą, a od niego rozchodzą się w równych kierunkach szerokie aleje, dzielące miasto na proste, niemal identyczne kwartały zabudowy.
Taki układ miał ułatwiać orientację, poprawiać komunikację i wspierać harmonijny rozwój miasta w czasach dynamicznych przemian gospodarczych. Z lotu ptaka La Plata przypomina ogromną szachownicę, w której każdy element ma swoje ściśle określone miejsce, a całość wyróżnia się porządkiem i symetrią, będąc doskonałym przykładem dziewiętnastowiecznej myśli urbanistycznej. Masdar City, Zjednoczone Emiraty Arabskie. W samym sercu pustyni powstaje niezwykły projekt, który ma stać się symbolem miasta przyszłości – Masdar City. Od początku zaplanowano je w formie regularnego kwadratu, którego układ ulic i zabudowy został starannie dostosowany do ekstremalnych warunków klimatycznych, tak aby maksymalnie wykorzystać energię odnawialną, oszczędzać wodę i ograniczać wpływ na środowisko. Główne ulice zaprojektowano tak, by były wąskie i zacienione, co pozwala lepiej chronić mieszkańców przed palącym słońcem, a transport publiczny opiera się na nowoczesnych, autonomicznych pojazdach elektrycznych poruszających się po wyznaczonych trasach, ograniczając ruch tradycyjnych samochodów w centrum miasta. Z wysokości Masdar City przypomina futurystyczną siatkę geometrycznych korytarzy i kwartałów, w której nowoczesna architektura łączy się z energooszczędnymi i ekologicznymi rozwiązaniami. Choć budowa miasta wciąż nie została w pełni ukończona, Masdar już dziś uchodzi za ikonę zrównoważonego planowania i przykład tego, jak mogą wyglądać metropolie przyszłości w trudnych, pustynnych warunkach. Neuf Brisach, Francja. W samym sercu Alzacji, tuż przy granicy z Niemcami, znajduje się miasto twierdza, które do dziś uchodzi za jedno z najdoskonalszych dzieł wojskowej inżynierii. Neuf Brisach powstało na początku osiemnastego wieku na polecenie króla Ludwika czternastego, a zaprojektował je słynny francuski inżynier i strateg Sébastien Le Prestre de Vauban, znany z tworzenia nowoczesnych fortyfikacji. Miasto zbudowano w kształcie regularnej ośmiokątnej gwiazdy otoczonej systemem bastionów i fos, które w swoim czasie uchodziły za szczyt ówczesnej sztuki obronnej. Dziś monumentalne umocnienia Neuf Brisach są wpisane na listę światowego dziedzictwa UNESCO i przyciągają turystów oraz historyków z całego świata. Z lotu ptaka miasto wygląda jak perfekcyjny geometryczny wzór, przypominający ilustrację z podręcznika wojskowej architektury i dobitnie pokazuje, że w czasach nieustających wojen precyzja w planowaniu mogła decydować o życiu i śmierci mieszkańców.
Zamość, Polska. W samym sercu Lubelszczyzny znajduje się miasto, które od czterech stuleci uchodzi za jeden z najpiękniejszych przykładów idealnego miasta renesansu. Zamość został założony w szesnastym wieku przez kanclerza Jana Zamojskiego i zaprojektowany przez włoskiego architekta Bernarda Moranda jako połączenie wygodnego ośrodka handlowego i nowoczesnej twierdzy. Plan miasta oparto na symetrycznej siatce ulic z centralnym rynkiem i ratuszem, a całość otoczono potężnymi bastionami i murami obronnymi. Z lotu ptaka Zamość wygląda jak regularny geometryczny wzór, w którym wszystkie elementy, od układu ulic po kształt murów, podporządkowano zasadom harmonii i funkcjonalności. Choć powstał setki lat temu, to do dziś zachowuje swój renesansowy układ i jest wpisany na listę światowego dziedzictwa UNESCO, będąc dowodem na to, że dobre planowanie przestrzeni może przetrwać wieki i nadal zachwycać zarówno urbanistów, jak i turystów. Houten, Holandia. To jedno z najlepiej zaplanowanych miast w Europie pod kątem wygody pieszych i rowerzystów. Samochody kierowane są na obwodnicę omijającą centrum, a przez miasto biegnie gęsta sieć ścieżek rowerowych i alejek spacerowych, dzięki czemu ulice wewnątrz są ciche i bezpieczne. Z góry Houten wygląda jak uporządkowany układ dzielnic i zielonych przestrzeni, w którym widać, że całość została podporządkowana wygodzie i jakości życia mieszkańców. To przykład, jak przemyślana organizacja przestrzeni może uczynić miasto przyjaznym i ekologicznym. Canberra, Australia. Na południowej kuli powstała kolejna stolica zaprojektowana od podstaw – Canberra. Gdy Australia potrzebowała neutralnego miasta, wybrano tereny między Sydney a Melbourne i w tysiąc dziewięćset trzynastym roku ogłoszono konkurs na jego projekt. Zwyciężyła koncepcja geometrycznego układu z promienistymi alejami i szerokimi zielonymi strefami, tworzącego przejrzystą, harmonijną strukturę nowej stolicy. Canberra do dziś uchodzi za jedno z najlepiej zaplanowanych miast na świecie, choć niektórzy uważają, że jej perfekcyjny porządek sprawia wrażenie nieco sterylnej. Auroville, Indie. Jeśli geometryczne miasta kojarzą Ci się z funkcjonalnością, Auroville pokaże, że mogą mieć również głębszy sens duchowy. To eksperymentalne miasto założone w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym ósmym roku w Indiach stworzono jako międzynarodową wspólnotę ludzi poszukujących harmonii i pokoju. Z lotu ptaka Auroville przypomina spiralną mandalę z centralnym złotym matrimandirem w środku i promieniście rozchodzącymi się sektorami mieszkalnymi i ogrodami. Dla mieszkańców ten układ ma symbolizować jedność i równowagę. Choć nie każdy zgadza się z ideami Auroville, trudno nie docenić niezwykłej wizji jego twórców.
Palm Jumeirah, Dubaj. Na koniec przenosimy się do Dubaju, gdzie powstała jedna z najbardziej rozpoznawalnych sztucznych wysp na świecie – Palm Jumeirah. Z lotu ptaka ma kształt gigantycznej palmy. Centralny pień to główna arteria, od której promieniście rozchodzą się liście zabudowane willami i hotelami. Całość otacza okrągły falochron chroniący wyspę przed morzem. Palm Jumeirah to symbol nowoczesnej inżynierii i przykład, jak człowiek potrafi nadać przestrzeni spektakularny, geometryczny kształt, który z wysokości wygląda jak współczesne arcydzieło urbanistyki.